A drogi Aleksandrze, czy ja mógłbym kogoś poprosić, pozdrowić tradycyjnie? Tak aż się spiąłem, wiesz, mógłbym pozdrowić kogoś tradycyjnie?
Mnie znowu będziesz siebie pozdrawiał.
Nie, mogę?
Bardzo cię proszę.
Drogi Aleksandrze, chciałem ciebie serdecznie pozdrowić od mojej mamy. Moja mama wspomina, że razem chodziliście do podstawówki.
Bardzo dziękuję. O, bardzo dziękuję, tak. A twój...
Pamiętasz Anię?
Oczywiście. Słuchajcie, powiem tylko tyle. Ten człowiek próbuje na każdym kroku mi Nie.
Zaraz jak zgaśnie kamera, dostanę po ryju. Będę tydzień bez wizji, będę tylko z samą fonią.
Słuchaj, to są... Jarosławie, to co powiedziałeś przed chwileczką dowodzi tylko, że masz jakiś problem wewnętrzny i próbujesz się dowartościować moim kosztem. Ja to przyjmuję z totalnym spokojem, ponieważ moje oblicze...
Ale w jaki sposób? To, że moja mama, aha, no tak, no bo z Wielkim Ostrowskim moja mama chodziła do szkoły, tak? To znakiem tego uważasz, że moja mama kłamie, tak?
Nie. Jarosławie, ja wiem, że uknąłeś ten plan na koniec przez pół godziny. Siedziałeś i skrabałeś na papierku, co by mu dowalić.
Na ubikacji.
Stary, całe...
Na ubikacji siedziałem i wiesz,
Mam nadzieję, że zakończyło się to głębokim pierdnięciem radosnym, kiedy doszedłeś do wniosku, że już masz ten tekst, który możesz we mnie przywalić.
i wreszcie wiesz,
Chłopaku, takie teksty robią na mnie wrażenie mniej więcej takie, jak to.
nie mam zamiaru. Nie mam zamiaru, nie mam zamiaru w ogóle ci przywalać. Mam zamiar ci po prostu regularnie przypierdalać.
Ale bardzo cię proszę, naprawdę spływa po mnie to jak po gęsi. Powiem tak, wszelkie formy, które przybierzecie państwo zniszczenia mnie na antenie radiowizji, spowodują tylko mój ironiczny uśmiech. Tak jak będzie dokładnie w tym przypadku. Zatem dziękuję bardzo za wypowiedź mojego kolegi. Ja jestem niezłomny i mam w dupie wszelkiego rodzaju formy agresji.
Józek, proszę kamerę na mnie, proszę, ja też chciałem coś powiedzieć. Drodzy słuchacze i telewidzowie, musimy się zespolić w jedności i musimy zaatakować pana Aleksandra Ostrowskiego, ponieważ jak będzie zaatakowany, to będzie krwawił, będzie się rzucał, będzie podskakiwał i wtedy będzie właśnie najcudowniejszym radiowcem, telewizjowcem w Polsce i w Układzie Warszawskim. Dziękuję, to ja mówiłem, Mikuś.
A ja pozostawię to bez komentarza.
Zawsze z klasą, zawsze z klasą, zawsze z klasą, zawsze z klasą.